Daj znak, kiedy. Już tak? Witam serdecznie na konferencji po meczu trzeciej ligi Chełmianka Chełm Orlęta Radzyń. Wynik dwa do zera dla Chełmianki. Witam trenera gości pana Rafała Borysiuka, trenera gospodarzy pana Artura Burzyka. Tradycyjnie ocena meczu. Zaczniemy od wypowiedzi pana trenera z zespołu gości.
No, witam serdecznie. Przede wszystkim Artur, gratulacje za zwycięstwo, za trzy punkty yy, dla drużyny <clears throat> Chełmianki. No ja tradycyjnie zacznę. Kolejny czwarty mecz w tej rundzie. Yy, od tego, że ciężko to, ciężko to przełożyć, wytłumaczyć tą porażkę, bo uważam, że mm, obydwie drużyny nie zagrały wybitnego meczu. Było to słabe widowisko, powiedzmy sobie szczerze, nie sprzyjało też temu, na pewno temu boisko. Bardzo było dużo przypadków. Pierwsze do straty uważam bramki. Więcej piłka była poza boiskiem niż na boisku. Było dużo wznowień od bramkarza, szczególnie naszego, dużo autów takiej gry rwanej, szarpanej. I szkoda, bo dostajemy gdzieś tam w takim momencie bramkę, gdzie wydaje się, że nic się nie dzieje, nic nam nie grozi. Chcieliśmy gdzieś tam, graliśmy pod wiatr pierwszą połowę do przerwy, dowieść ten wynik gdzieś tam remisowy, liczyć gdzieś tam na samej jakąś sytuację. Straciliśmy bramkę, uważam, że drugą połowę zaczęliśmy naprawdę dobrze. Wydawało mi się, że gdzieś tam to kwestią czasu, że może gdzieś tam się pokusimy o tą bramkę, chociaż te akcje wynikały więcej, bardziej z przypadku, z tego, że gdzieś tam się źle odbiła piłka, niż, niż to było, niż było jakiejkolwiek gry i można powiedzieć stały fragment gry i dwa zero i, i po meczu i, i mam wielkie pretensje do zespołu, o to bo im powiedziałem, mając na boisku sześciu zawodników po metr dziewięćdziesiąt, tracimy kolejny raz bramkę ze stałego fragmentu gry. Nie wiem, nie wiem naprawdę co powiedzieć. Czwarty mecz, czwarty przegrany, nie strzeliliśmy nad bramki. Chełmianka się cieszy, wygrała mecz, no ale my na pewno nie będziemy płakać, bo na tą chwilę to my jeszcze mamy punkt więcej od Chełmianki, także na pewno nie mamy zamiaru tu płakać i, i robić pogrzebu, bo uważam, że na razie jeszcze w tej tabeli jest bezpiecznie, ale musimy się gdzieś tam szybko obudzić. Ten początek mamy bardzo ciężki, bo uważam, że miejsce Chełmianki zdecydowanie jest wyżej w tabeli i myślę, że to jest kwestia czasu, kiedy znajdą się wyżej, bo jest to bardzo dobry zespół. Wiedzieliśmy, że czeka nas ciężki mecz i ten mecz był bardzo ciężki. Szkoda, mamy kolejny mecz za tydzień Podhale Nowy Targ. Gramy u siebie, no musimy jakoś szybko zapunktować, żeby ta morale drużyny wzrosły, także tyle. Jeszcze raz gratuluję Chełmiance trzech punktów i, i, i spokojnego <clears throat> utrzymania w tej lidze.
Dziękuję bardzo. Proszę o wypowiedź trenera zespołu gospodarzy.
Dokumentowanie przewagi to był temat, który dzisiaj udało nam się zrealizować. Okres przewagi udokumentowany bardzo efektowną akcją. Moim zdaniem na naszym stadionie dawno nie było akcji o takiej dynamice i szybkości wykonania i szybkiego przemieszczenia się zawodników ofensywnych za akcją, czego konsekwencją była bramka. No, stały fragment, ta druga bramka z kolei, no wysoka zgodność czasowa, tam trudno było nawet wysokim obrońcom moim zdaniem reagować w tej sytuacji, bo Zawiślak znalazł się, był bardzo punktualny na dobrze zagraną piłkę i to cieszy. Zgodzę się z tym, że początek drugiej połowy nie powinien tak wyglądać, że na boisku panuje po prostu totalny chaos i jest jedna wielka walka o drugie piłki i nie przejmujemy kontroli nad tym, co się dzieje. Widocznie musimy się doskonalić także w tym elemencie. Tych elementów, które mogły funkcjonować lepiej, było dzisiaj bardzo wiele, ale cieszy drugie z rzędu zwycięstwo, cztery strzelone bramki, zerowe konto. Jeśli chodzi o stracone, to idziemy w dobrym kierunku. W dobrym kierunku szliśmy zresztą wcześniej, tyle że z tą z dokumentowaniem swojej przewagi mieliśmy problem, bo dzisiaj finalizacja, dobra finalizacja spowodowała, że wygraliśmy, ale w paru sytuacjach mogliśmy zachować się lepiej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Będą pytania? Jeśli nie, to dziękuję Państwu za udział w konferencji. Do zobaczenia na kolejnym.
Dzięki.
Panie trenerze.
Nie, ja już nawet o tym nie mówię, bo ile to można.